Cześć, witam Cię serdecznie. Jestem Karolina. To jest podcast do nauki języka polskiego na poziomie A jeden. Mówię tu wolno i wyraźnie. Jeśli nie rozumiesz wszystkich słów, to nie problem. Ważne jest uważne słuchanie. Lubisz mój podcast? Możesz dać łapkę w górę, udostępnić, polubić moją stronę Polski Zakręcony lub skomentować. A najlepiej wszystko. Gotowy? Gotowa? Zaczynamy! W języku polskim mówimy formalnie i nieformalnie. Formalnie. Dzień dobry, nazywam się Karolina Dukat. Jak się pani nazywa? Jak się pan nazywa? Nieformalnie. Cześć, mam na imię Karolina. Hej, jestem Karolina. A ty? Jak masz na imię? Tutaj mówię do ciebie nieformalnie. Teraz moja prezentacja. Kim jestem? Skąd jestem? Gdzie mieszkam? Jakie znam języki? Czym się interesuję? Kim jestem? Jestem Polką. Jestem nauczycielką języka polskiego. Myślę, że jestem dobrą nauczycielką. Jestem też mamą, córką, siostrą, żoną. A ty? Kim jesteś? Skąd jestem? Pochodzenie. Jestem z Polski. A ty? Skąd jesteś? Z Francji? Z Hiszpanii? Z Niemiec? Z Włoch? Z Ukrainy? A może z Anglii? Gdzie mieszkam? Miejsce zamieszkania. Mieszkam w Gdańsku. A ty? Gdzie mieszkasz? W Paryżu? W Madrycie? W Berlinie? W Rzymie? W Kijowie? A może w Londynie? Jakie znam języki? Oczywiście mówię po polsku. To mój język ojczysty. Mówię też bardzo dobrze po francusku. Dobrze po angielsku, trochę po chorwacku i uczę się hiszpańskiego. Uczę się trochę z moim mężem, bo on też uczy się hiszpańskiego. Trochę sama i trochę z nauczycielką. Ona jest Hiszpanką. Ma na imię Raquel. Jakie ty znasz języki? Jakiego języka się uczysz?
Czym się interesuję i co lubię robić? Zainteresowania, hobby. Lubię czytać książki, chodzić na spacery z moją rodziną. Chodzimy do lasu albo nad morze. Bardzo lubię pływać i ćwiczyć jogę. Interesuję się nauką języków obcych i psychologią. A ty? Co lubisz robić? Czym się interesujesz? To koniec na dziś. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Pa!